Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, a dzisiaj sobie zagramy z widzami dwa, dwa na dwa, jeden na jeden, coś takiego. Tak, tak, ma, a. Maula mogę, please? <laughs> Nie, nie możesz.
Witamy w osławionych kopalniach Kessel. To raj zarówno dla fanów walk, jak i dla
Dawaj, dawaj.
Nie, nie zasłużyłem na maula.
służących. Okowy zostaną zaraz zrzucone, więc zaczynajmy.
O. Jak Maula, jak ty kurde Vadera wziąłeś, kurde.
Dzielne starania.
O nie, o nie.
Wejdź, zejdź, nie chcę tu walczyć.
Dawaj. Eee, I cyk.
Płacisz krwią za kilka chwil.
O. O nie, ała, kurde. Au, dostałem. <laughs>
Przestaniesz atakować moich przyjaciół.
Bądźcie wdzięczni za moją łaskę.
O. <laughs> Z-, złapało mnie tylko na s-, e, na ułamek sekundy. Lol. O nie, dlaczego ja mam tak mało H P, ty masz tak dużo H P?
Tajemniczy.
No nie.
Skywalker jest zrekompensą. Nie uciekniesz.
O. O. O nie. <laughs> No i teraz taniec, taniec, go, taniec godowy, kurde. <laughs> Taniec godowy, urządzany. Ej, co?
Nie trwońcie mojego czasu.
Aha. No, żyk, żyk, no nie?
Skywalker.
To po prostu... O, to też był żyk trochę, bo... No nie, no...
Kontynuujemy.
Ile H P sobie dodał? A ja mam malutko, o nie. Malutko H P.
Nie oprzesz się.
Vadera trudno będzie. O. Bardzo trudno. Bardzo trudno. O.
Jesteś bezwartościowy.
No nie. No nie!
Jaka szkoda.
Zdążył sobie. Zdążył się. Zdążył sobie wstać.
Nie ukryjecie się.
Wow.
Nie chcecie z nami walczyć.
Podskocz sobie. Podskocz. O. O.
Zakończmy to.
Oj, oj, oj.
Twoja broń cię zdradza.
O nie. Ty. Bo zaraz ja padnę od tego kwasu, co tutaj jest. Jak tam wejdę.
Natychmiast zaprzestaniesz walki.
Masakra. O, nie.
Wasze siły są bez
O kurde. E, osiemdziesiąt H P.
O, o nie! O nie! H P sobie zboostował. Kurde.
Jest kilka.
O nie!
Zapłata za powstanie.
Ginę. Ginę, o, rip. O, aha. Nie. Nie ginę?
Nie.
Nie ginę jeszcze, aha. Okej. Nie! O kurde. Ej, no nie.
Nie uciekniesz.
O nie, znowu H P. Weszło na rejony. Nie. Bez sensu. Na Vadera się tak sadzić. No, z Luke'iem, z Luke'iem byłoby prostszy, prościej. No. Tak, bo Luke jest lepszy od Rey. <laughs> To wiadomo, nie?
Co?
Wiadomo, nie? Że Luke to sto razy lepszy od, od, od Rey. Jest.
No tak.
Nie ma żadnej wątpliwości.
Luke jest dobry. Nawet bardzo dobry. Po prostu nie każdy umie nim grać.
Dobra.
On jest prosty do...
Hello there. Hello there. <laughs> General Kenobi. O nie. Wuder znowu.
Maul. Maula. Chciałbym na Kenobiego, ale nie mogę.
Aha, ta, Maula. Wziąłeś sobie Wudera, a, a będziesz cały czas coś chrzanił, że o, ja bym chciał Maula, ja bym chciał Maula.
Chciałem fajnie.
To weź tego Maula, a nie kurde, <laughs> co jest?
Nie zauważyłem, nie zauważyłem. Przepraszam.
Aha, aha, tak.
Nie ma ucieczki.
<laughs> Tylko cały czas Vadera grasz.
Ja, nie, ja, ja wyjdę zawsze biorę wcześniej nie zauważyłem.
O, lecimy! No nie.
Nie.
Mnie złapie w duszenie.
Nie ma Nie sprzeciwiaj się.
O. O.
Wystawiasz moją cierpliwość na próbę.
Mind triczek. O nie. <laughs> H P mi uciekło.
Nie oprzesz się.
Uuu. Gdzie go wywaliło? Oj. Muszę się troszkę zregenerować, wiesz? Troszkę muszę... Nie.
Nie ukryjecie się.
A, nie! Uniknął mojego mind tricka. Widziałem to.
Nadzieja cię oślepiła.
A ja uniknąłem twojego duszenia. Wow. O nie! Jaka wymiana.
Ja ci potrójne parowanie, ja ci potrójne parowanie dałem.
Jesteś bez wartości.
Potrójne? Jak potrójne możesz mi dać?
Trzy razy cię uderzyłem, trzy razy cię uderzyłem.
Jak tak można w ogóle?
Nie uciekniesz.
<laughs> Cheaty, cheaty, nie? Co jest?
Mhm.
Nie oprzesz się.
Cheater, cheater. Hehe. Dobra.
Teraz
No, nie no, Vader, z Vaderem ciężko, ciężko.
Kontynuujemy.
Ku, ej! Co to miało być? Ja się sparowałem.
Bardziej przypominasz maszynę.
gdzie ty się zapytać?
Ej, co? Tak daleko mi przyrąbał.
Zatrzymaj się i przemyśl parę rzeczy.
Tak daleko mi przyrąbał. O, dobra.
Nie ma czasu na uprzejmości.
To bez znaczenia. Nie ukryjecie się.
Nie, Wuder. O nie. Rip.
Gdzie twoi sojusznicy?
Rip. No. Ej, to jest rip. Kurde.
Przyjaciele cię opuścili. Nie trwońcie mojego czasu.
Ej, co to... Widziałeś to w ogóle? Co, co się odwaliło?
Bezcelowe.
Kurde. No i ile H P, no.
Trywialna przeszkoda.
O, uniknął sobie. Eee, eee, dupa. <laughs>
Nie uciekniesz.
Ja pierdzielę.
Ciemna strona nie będzie cię.
To owoce zdrady.
Wuder i wuder. Ja nie mogę. Grasz jakby podwójną postacią, rozumiesz? Masz w niku Wuder i jesteś Wuder. No, kurde.
Nie oprzesz się.
Masakra. Podwójna postać. Dwa w jednym.
Muszę mieć nick swojego idola, muszę.
Kurde, ale... Ale żeby tak? Ja mam w sumie Hello there, nie?
Już się męczysz.
Kurde, no.
Stanowisz zniewagę dla wszystkiego, w co wierzą Jedi.
Upływa z ciebie życie.
Ej, co? Nie zadziałało ci coś, chyba? Coś ci chyba nie pykło.
Dobra, nie powinienem cię trafić, powinienem cię udusić, nie wiem, jak tak.
Wasze armie nie mają szans w starciu z cieniem.
No. <laughs>
Nie możesz mnie zranić.
Aha!
Anakin zabij się, Anakin zabij się, żeby był remis.
Co to było? <laughs>
Jaka szkoda.
Aha, no nie. I teraz sobie H P zboostował.
Jesteś bez wartości.
Nie ma co go bić w ogóle, bo... Aha, nie!
O nie. No, no rzuć, rzuć, że mieczem, rzuć se mieczem. O, o. Nie, nie możesz się rzucić.
Bądźcie wdzięczni za moją łaskę.
Kurde. No prawie.
Nie ukryjecie się.
<laughs> Masakra, no. <laughs>
Maula, Maula. Czemu Maula? A mogę Maula, dobra.
Aha. Bierz mola.
No.
Bierz mola, będzie łatwiej. <laughs> No, ja nie mogę.
Nie, po prostu będzie fajna walka. Ty weźmiesz Kenobiego i wezmę Maula, będzie fajniej.
No tak, ale... <laughs> Ale wiesz, nie będzie tak, że będziemy... Pół godziny chyba nie, nie będziemy, nie?
Zobaczymy, no.
<laughs> Co dwa wudery to nie jeden. <laughs> Dokładnie. Co dwa wudery to nie jeden. O, mało.
Wygląda na to, że wplątałem się w tarapaty.
O ty... Dzień dobry nie pozwoliłeś mi zrobić.
Maul.
Maul. Gdzie się schował? Maul.
Proponuję ci przemyśleć.
Porównujesz mi Kenobi.
O. Dawaj, dawaj. Uuu. O nie. O nie, Maul to jest bardzo... Jeśli chodzi...
Nie ma pasji, jest pogoda ducha.
On ma... Bardzo zwinne, zwinne ruchy. Kurde. O! O!
Ja tam do...
Przetnę cię w pół, czy nie? O, chyba nie. Eee. No. Dlaczego ci nie mogę przeciąć w pół? Dobra.
Nie ma emocji.
Przeciąć cię w pół. A gdzie jest? Gdzie jest Ben Solo? Ben Solo z Benem Kenobim. Ben Kenobi.
Ten miecz świetlny wygląda jak dzieło dziecka.
Co ty tak skaczesz? Halo. Proszę tutaj nie skakać tak za bardzo.
Ale zdecydowanie lepiej parujesz. Prawda.
Czasem, czasem mi wychodzi, a czasem jak wudera ktoś ma, to, to, to ciężko parować wudera. Nie? Wudera ciężko. Paruje. O.
O,
Ma ułamek H P, kurde.
trzydzieści dwa dokładnie.
No.
Zumba.
No. Dobra. Dobra, razem podskakujemy, takie tam. No, lecimy. Okej, dobra, udało się. Uch, hello there. Dzień dobry. O, ża żabol jest dostępny na końcu. No nie, ty weźmiesz Wudera teraz, tak? Tak? Teraz Wudera masz, czy kogo? <laughs> Nie chcesz się ten, nie chcesz się, nie chcesz się zdradzić, nie chcesz, jaką masz postać, ale zgaduję, że Wudera chyba, albo kogoś tam. O, pewnie, jak Wuder i Mol. Wuder i Mol, kurde. Przerąbane trochę. To... Aha. Taki ciekawy dosyć pojedynek Mol na Jodę. Czy, czy Wudera biorę?
Bamy się. Nic z panem Solo.
Co? A. To ja z Wuderem, dobra.
Wasze posiłki przybywają za późno.
Ojej. On, on, on mnie nie widzi. <laughs> Wszedłem mu pod pelerynę. <laughs> Wuderowi. Wszedłem pod pelerynę i on mnie nie zobaczy.
Moja broń się zwraca.
<laughs>
Pierwszym imperatora uczniem jesteś. Inni zawiedli, ale nie ja.
O nie, kurde. Wiedziałem, że to się tak stanie. Jak się nie stanie, to się post... O, o, oczywiście. Troszkę bez sensu, że go tak... O nie, to już... E, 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 o, no tak. Troszkę to dupa. Ale dobra, już nie, nie będziecie mieli w, Wudera. Przynajmniej. Przynajmniej coś. Nie będziecie mieli Wudera. Nie? No. Coś już, no. Teraz nie będzie Wudera. Ha, dobrze. Teraz Wudera nie będzie. A co to dwóch, dwóch jogurtów będzie? <laughs> Nie no, żartuję. Dwóch jogurtów. Ej, fajnie by było dwóch jogurtów. Dwóch jo, jodełków. Dobra, biorę sobie tego. Wie, wiem, ale nie wiem, czy się da w zmaganiach. W zmaganiach raczej się nie da bohaterów. Czy się da w zmaganiach bohaterów też takich? No, w zmaganiach nie. Chyba że cheaty, no tak. Cheaty to...
On chce walczyć nie z sowy oczywiście.
O, to będzie... O kurde. O nie, pająk, generał. O nie, ile mi H P spierdzielił. No nie, on ma na strzała dosłownie. Kurde teraz. O nie! Kurde. Nie mogłem wstać. Nie mogłem powstać sobie. Ale trudno. W sumie najlepiej właśnie było właśnie pod sokołem walczyć, ale coś, coś nie pykło, bo... O! <laughs> O! Ty, ale on się przesuwa. Wow. Tym jogurtem ładnie ten doskak- doskakuje do przeciwnika. Taki doskok. Doskok ma dobry. Wiem, wiem. Wiem, ale czasem on mi nie wychodzi. Po prostu. O, ładnie. Czasem mi nie wychodzą te doskoki właśnie. Ojej. Ale jaja. A masz kartę jo... Ciekawe jaką ma kartę na tych, na, jogu, jogu, na jogurcie. O!
Poinformujcie Radę Jedi. Yoda poległ w walce.
O nie, oni tam jeszcze... Kogo tam jeszcze mają?
No to co, Han i... <laughs> Han i, i dywan, co? <laughs> Czy nie? Nie, dobra.
Okej.
Han i dywan. Han i Chewbacca. Nie, dobra, nie. Jogurta biorę. Jakbyś, jakby jakiegoś tam mieli. Darth Vader.
No, będzie. Stąd.
Ale to z kim będę? O, o, o. Hrabia Dooku.
Że bezbronny jestem, zdawało ci się?
Czekaj. E, e, o. <laughs> Dałem mu, dałem mu H P dodatkowe. <laughs> Dałem mu H P dodatkowe, wiesz? <laughs>
Za tę zdradę zapłacicie ostro.
Mhm. O, super. A, aha! Dlaczego tak pomału wstajesz? Jogurt, kurde. Co ty robisz? On normalnie... On się całe wieki zbierał do po upadku.
Stałem się potężniejszy od jakiegokolwiek Jedi. Nawet od ciebie. Wasza broń.
Oj, dupa.
Muszę nalegać. Nie zapominajmy o etykiecie.
Uuu, etykiecie. Nie zapominajmy o etykiecie, gościu, tak? Etykie... Etykieta. A, no nie, on mnie...
Zapłata za bezczynność będzie podana na siłę.
Nie porobi. <laughs> No nie porobi, ja to czuję, bo... Kurde, hrabia Sudoku jest...
Jak widzisz, jestem już
O nie! Co włączył to gówno. Dobra. No.
Nikt mi nie uciekł. Moi poplecznicy są wszędzie.
A, a, a. Oż ty. No <laughs> kurde. O nie. O nie.
Wszystkie twoje myśli należą do mnie.
Wszystkie twoje myśli.
Mistrzu Yoda, ostatni raz mieszasz się w nasze sprawy.
O kurde. Okej.
Chodź!
A. <laughs>
Skup się! Żaden Jedi walczy.
No nie. Kurde. <laughs> O. Nie, on ma cały czas, y, cały czas ma jakby fulla. Kurde. To jest bez sensu trochę.
Że twoje szkolenie doprowadziło mnie do mądrości.
Do mądrości Sithów, co? Do mądrości Sithów cię doprowadzili. Kurde. No. <laughs> Gościu, dlaczego tak wylatujesz zawsze w górę?
Bronić się!
Zamiast, zamiast do... Ja pierdzielę, no.
Bezbronny jestem. Zdawało ci się?
Zamiast do przodu go wywalić, to on w górę leci.
Dobrze, dobrze.
Stałem się potężniejszy od jakiegokolwiek Jedi. Nawet od ciebie.
Mhm. O kurde. O nie! Żeż w dupę.
Lepiej następnym razem musi.
A, dupa. Ech. Kurde. Oj, hrabia Sudoku porobił. Porobił nas. No nie. No nie. Darth Vader wygrywa. Vader. Dobra. Na, jedyna, na jedenastej sekundzie, co? Dobra. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Bywajcie!